No. Już?
Jeszcze.
Dziecko, nie patrz na siedem minut. Czy pięć.
pięć minut minęło.
Tak będzie nagrywane.
Co?
I tak będzie nagrywane.
Czym będziesz nagrywał?
Nieważne.
Tabletem?
Ale i tak jeszcze dziesięć minut zostało do dwudziestej. dziewięć.
To nie chcesz z nami być, tak?
Chcę być.
Nie, zabiorą cię. Jak będziesz grał po nocach. Dawaj mi kabelek.
<laughs> Kabelek, bo ci kabel od internetu urwę.
Przestaniesz?
Powiedz, że Maras tam wzywają.
Wcale mi tu nie, do, nie na żarty.
Maras się wzywa. Maras, czekaj, najpierw porozmawiam z Marasem. Bo on cię tak kocha.
Wiesz co? Idź mi z tym marasem.
Dobra, <laughs> tam wyjmę, bo to się nagrywa.
Czekaj. Proszę.
Dobrze już.
Co powiedziałam?
Powiedz, że Maras pragnie.
Nie, to zadzwonię. Tam, gdzie mi kazano dzwonić.
Powiedz, że Maras chce z nią porozmawiać.
Proszę.
Powiedz, że Maras pragnie jagody.
I będzie koniec. A ten maras to niech się modli do Boga o, o lekką śmierć, a nie y, z dziećmi małymi
Powiedz, że nie wierzysz w Boga, Maras.
No po prostu kurwa, no nie!
młodocianymi gra.
Boże, czy ty to widzisz?
Już czas w jego wieku się pomodlić.
Ale Ma- Ale Maras nie wierzy w Boga.
Pomodlić?
Powiedz, że Maras wierzy w szatana.
Maras jakoś stoi. O, no powiedz tak.